Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnej informacji na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem dla was coś specjalnego. Tom, dom, do dom. To ogromne coś. Zobaczcie. Tu Lego Ninjago Rok Węży. Macie to w Spinjitzu, część pierwsza. Jeszcze nie mam części drugiej, jeszcze nie zamówiłem. Odcinki od 1 do 4. Tu jest Kol i ten Shitra. Czy jakoś tak on się... Nie, poczekajcie. Jakie on ma w ogóle? Nie, on nie ma szarych ramion, bo Skaze miał szare ramiona. On ma czarne ramiona. Jak tak, to możecie mnie poprawić w komentarzu. To jest Shitra. A to jest Kol. Poznaj nowe przygody wojowników Ninjago. Płyta na DVD. Znaczek Rok Węży, część pierwsza. Numerek 61001 GDLS Z155S. Chyba to źle przeczytałem. Dobra. Zobacz, bohater popularnej serii zabawek Lego Ninjago w akcji. To możecie sobie przeczytać, możecie sobie zastopować.
Strażnik Monty.
No bo wy może tak, ale to dalej. Dobra. Odcinek pierwszy, atak węży, odcinek drugi dom, odcinek trzeci ukąszenie, odcinek czwarty nie ufaj wężom. To jest 88 minut. Kolor. Do telewizorów wszystkich typów. Format obrazu jest 16x9 pikseli, czyli PAL.
Jestem Wissper.
A ja nie słuchajcie. To chyba już wszystko, co miałem o tym powiedzieć. Tutaj jest jadozęb i Hipnokobra. Płyta jest zabezpieczona przed kopiowaniem. Dobra. Więc wracamy jeszcze do ekranu początkowego. Tu jest berło i DVD videos. I to tyle. Mogę wam pokazać jeszcze płytę.
Oczy
Jak ją chciałem położyć na szafie, to mi niestety niechcąco spadła i niechcąco się tutaj jedno ramię pobiło i to z tego wyniknie, że płyta się poluzowała. Mogę wam pokazać. Nie wiem, czy wy to będziecie słyszeć. Słyszycie?
Wcale się nie rusza. Czy jest
To jest takie wyluzowane. Tu jest jakieś niebo, tu pada śnieg, tam gdzie grobowiec, więc cześć i na razie. Hej. Pum.